Witam Was serdecznie w nowym filmie. Myślę, że jesteście zaskoczeni tym widokiem. Ja też e, jestem zaskoczona tym, że zdecydowałam się włączyć nagrywanie. E, bardzo tęskniłam za tym miejscem i czuję, że wszystko w tym nagraniu jest nie tak, bo chciałam się jakoś ładnie ubrać i zaczęłam się malować, ale stwierdziłam, że nie, że nie mogę się dłużej nad tym zastanawiać i tak tym wszystkim przejmować i zostałam w, w domowym t-shircie, w którym mm, siedzę przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu. E, pewnie światło cały czas się będzie zmieniać, pewnie mnie słabo słychać. Trudno, mm, dlatego że właśnie przez takie aspekty, jakieś takie niedoskonałości, moje ciągłe lęki nie nagrywam, a bardziej się tęsknić za tym miejscem, w sensie za tym kanałem nie da. Dlatego stwierdziłam, że dzisiaj nie przygotowuję sobie żadnego tekstu, żadnego planu na ten film i żeby było mi łatwiej nagrywać, to, to będę robić jagodzianki. Wow, urosło trochę to ciasto. Eee, tak, postanowiłam, że będę robić jagodzianki i że może będzie mi łatwiej się aż tak tym wszystkim nie przejmować, jeżeli podzielę moją uwagę na nagrywanie i na pieczenie, ale słyszę, że mi się głos trzęsie bardzo. Eee, więc zaczynajmy. Ja w ogóle nie umiem za dobrze piec, ale ostatnio bardzo polubiłam. Mm. Okej, już widzę. <gasps> O matko. O nie, zobaczcie, jakie to ciasto zrobiło się małe. Czuję, że nic z tego nie wyjdzie. <laughs> Najgorzej na świecie. E, ja nie umiem za bardzo piec, co widać, ale bardzo chciałam zrobić jagodzianki. E, dlatego, że to jest jedyne, jedyny wypiek, który mój chłopak bardzo lubi. I na początku związku pamiętam, że poszłam mu po te jagodzianki, wiecie, pierwszy tydzień spotykania się i poszłam do jakiejś piekarni i zapytałam się pani, czy są jagodzianki, na co pani mi odpowiedziała: a czy widzi pani na krzakach jagody? Nie, więc nie ma sezonu na jagodzianki. I mnie to tak, ja się tak wystraszyłam, że potem zawsze się bałam iść już e, po jagodzianki, bo wiecie, ja taka uskrzydlona miłością w ogóle nie pomyślałam e, o tym, czy są aktualnie jagody i jagodzianki i po prostu na tych miłosnych skrzydłach pobiegłam po nie i ich nie było i od tego czasu już się bałam pytać o jagodzianki. Więc dzisiaj stwierdziłam, że zrobię je sama, ale widzicie, co zostało mi z tego ogromnego ciasta? Coś takiego. Nie wiem, <laughs> jak mam się skupić w takim razie na, e, na nagrywaniu. Nie no, to miała wyjść jakaś e, Jakaś, jakaś taka łatwa do okiełznania kula, którą ja miałam podzielić na cztery jagodzianki, ale ja mam wrażenie, że z tego, co ja tutaj mam, to nie wyjdzie nawet jedna jagodzianka, więc myślałam, że to będzie taki fajny, spontaniczny powrót na kanał i że, i że te jagodzianki będą super, że będę z nich dumna. No ale nie no, nie wiem, <laughs> co mam zrobić, jestem załamana. E... Dobra, postaram się coś z tym zrobić. Myślę, że to będzie bolesne dla waszych oczu i e, opowiem, czemu mnie tutaj nie było, chociaż właściwie powiedziałam o tym już na początku. Ja im dłużej nie nagrywam, to tym bardziej się boję wrócić, bo wydaje mi się, że, że wracając powinnam powiedzieć coś ważnego, wielkiego, że to powinien być nie wiadomo jak dobry film. I przez to coraz bardziej czuję, że to, co mam do zaoferowania, nie jest wystarczające, jest za mało ważne i za małe i finalnie nie dodaję nic. I wiecie, zamykam się w tej mm, karuzeli niezadowolenia z siebie. A kurczę, no chciałam wam opowiedzieć, co u mnie, ale nie mam pojęcia, co mam zrobić z tym pieprzonym ciastem. Dobra, to może ja wyłączę na chwilę nagrywanie, postaram się coś z tym zrobić i do was wrócę. A tak, jeśli dziwicie się tej dziwnej scenografii, to, to mam tu po prostu przypięty mikrofon i jestem ciekawa, ups, jestem ciekawa, czy cokolwiek będzie słychać. Dobra, mam wrażenie, że kryzys chwilowo zażegnany i że uda mi się to podzielić na cztery części. Nie mam pojęcia, czy dodam ten film. Wiecie, ja wiele razy zaczynałam coś nagrywać i tak jak przed chwilą mówiłam, potem zaczęło mi się wydawać, że to nie jest wystarczające, nie podobało mi się to, co mówiłam, nie podobało mi się to, jak wyglądałam i generalnie wszystko mi się nie podobało, a dzisiaj może spróbuję po prostu mieć to gdzieś i nie przejmować się niczym, skoro moje serce się rwie do nagrywania i to brzmi tak bardzo podniośle, ale tak naprawdę jest. Czy nie zniszczyłam stołu? Chyba nie. I teraz muszę zrobić z nich kuleczki i dać im wyrosnąć. To jest w ogóle moje absolutnie pierwsze y, spotkanie z ciastem drożdżowym. Stąd osoby, które często pieką, mogą się bardzo ze mnie śmiać w tym momencie oglądania. Ale no nie miałam pojęcia, jak się za to zabrać. I chciałam wam jeszcze opowiedzieć, co u mnie słychać.
Wciąż żyję między Polską a Niderlandami. Wciąż pracuję nad swoją firmą, nad swoim sklepikiem i zostało jeszcze trochę pracy. Zawsze wydaje mi się, że to już jest ten moment, że otwieramy, no ale jeszcze nie. I mam nadzieję, że wyjdzie tak, jak zaplanowałam sobie to parę miesięcy temu. Matko, mam wrażenie, że tak mi głos drży. Musicie mi wszystko wybaczyć. I jeżeli teraz uda mi się przełamać, uda mi się to dodać, uda mi się nie przejmować tym, co mówię, jak wyglądam i czy to w ogóle jest jakkolwiek ciekawe, to, to będzie już tylko lepiej i, i będę nagrywać filmy. W ogóle pewnie powinnam zrobić jakieś inne kadry, jakieś ładniejsze kadry, a nie tylko taki jeden kadr z góry. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę w mojej wyobraźni to wyglądało zupełnie inaczej. E... Dobrze, to ja teraz to odłożę, aby wyrosło i spotkamy się po krótkiej przerwie. Okej, wróciłam. Tak naprawdę nie minęło nawet jeszcze dziesięć minut, czyli tyle, ile miało. Tylko trochę krócej, ale już nie mogę się doczekać. Mm, okej. E, w ogóle nie urosły. Obejrzałam jakiś fragment tego, co dotychczas nagrałam i zobaczyłam zgarbioną siebie. Zobaczyłam, że w kadrze był mój telefon i, i całą resztę, więc naprawdę jeżeli uda mi się to wrzucić, to, to będę po prostu z siebie dumna, bo, bo nie sądzę, że się uda. Okej. Serio, to będą najbrzydsze jagodzianki świata, ale jedziemy z tym. Jeśli chodzi o to, co jeszcze u mnie, to aktualnie jestem w Holandii. Zdałam egzamin na prawko za pierwszym razem, więc mam nadzieję, że uda mi się trochę tutaj pojeździć. Już trochę jeżdżę, ale no nie idzie mi to jakoś super dobrze. E, myślałam, że będzie szło mi lepiej, ale jednak kiedy nie ma instruktora, to, to jest ciężko po prostu. O matko! O nie! Pomocy! E, to jest ciężko i, i mój chłopak po prostu ma nerwy ze stali, bo jeździ obok mnie, trochę mnie pilnuje, doradza. No ale mam, mam nadzieję jeszcze w ten weekend trochę pojeździć i właśnie tak pomyślałam, że jak taki fajny weekend się szykuje, to, to może po prostu was wezmę ze sobą, ale nie wiedziałam, jak to zacząć, więc e, zapraszam was, zaprosiłam was na to wspólne tworzenie jagodzianek. Wow, z tej strony wygląda całkiem nieźle. E, żeby, żeby po prostu jakoś zacząć. Jeju, pewnie macie mnie dość totalnie, bo tak gadam byle co.
Ale kurczę, no z tej strony ta jagodzianka absolutnie nie wygląda źle, ale z tej wygląda tragicznie i na pewno, na pewno już walić ten wygląd, ale po prostu ona się chyba rozpadnie. No więc ja robię kolejne trzy jagodzianki. Dałam wam znać, co u mnie. Mam nadzieję, że w ogóle ktokolwiek <laughs> jeszcze nie spisał mojego kanału na straty i czekał na ten film. E, jeśli czekał, to, to, to pewnie jest teraz zły, że ten film nie jest niczym świetnym. No ale tak jak mówię, ja potrzebowałam tego, żeby, żeby trochę się otworzyć, trochę się nie wstydzić i żeby było już tylko lepiej. W ogóle możecie się zastanawiać, co ty gadasz, jak to się wstydzić, przecież nagrywasz filmy od tylu lat. No ale widzicie, sama sobie stworzyłam tak, taką presję i, no i bałam się coraz bardziej wrzucać cokolwiek. Miałam też bardzo duży kompleks wrzucania często bardzo podobnych filmów. I zastanawiałam się, jakby czemu, <gasps> czemu kogoś ma interesować. O nie, kolejny raz to samo. Ale już chyba mam to gdzieś. I tak bardzo za tym tęskniłam, że, że po prostu będę robiła to, co czuję. A teraz czuję, że zjebałam te jagodzianki. Przepraszam, że powiedziałam kilka razy to samo. Dobra, pożyczymy trochę ciasta z tej jagodzianki. Przepraszam, że powiedziałam wiele razy to samo, ale być może to będzie dla mnie trochę... Fuck, trochę terapeutyczne. I może po prostu musiałam się wygadać. Ja chciałabym tylko powiedzieć, że ja umiem gotować, że ja nie umiem piec. Nie myślcie sobie, że jak ja opowiadam gdzieś tam na Instagramie o moim gotowaniu, to wygląda tak jak to pieczenie. Ja po prostu jak się biorę za pieczenie, to nagle wszystko jest jakąś absolutną tragedią. Chyba dałam e, za dużo jagód do tamtej jagodzianki. Najwyżej wyjdą tylko trzy jagodzianki. E, to znaczy oby wyszły trzy. Ja planowałam zrobić ich trochę więcej i, i zabrać na plażę. Myślałam, że to ciasto tak ładnie <gasps> urośnie. No i że jakoś to będzie. Dobra, to ja kończę robić jagodzianki. Pokażę Wam efekt na koniec. E, zobaczymy, czy jakkolwiek wyjdą. Cieszę się, jeżeli ktokolwiek, w, serio, ktokolwiek dotrwał do tego momentu i jeszcze tu jest i zechce oglądać dalej ten film. Mm. To, to doceniam Waszą cierpliwość. Jeju, co ja robię? Ja próbuję z- zrobić jakieś warstwy zabezpieczające.
Także doceniam bardzo Waszą obecność i, i tyle. I później pewnie zabiorę Was ze sobą nad morze. Także jeżeli jeszcze tu jesteście, to bardzo Wam dziękuję i, i chodźcie na plażę.